Działał, jeśli dobrze pamiętam, i tak dalej. No, ściągnął jakichś ludzi nowych. Szymon Hołownia usiłuje zmontować sobie reprezentację w parlamencie, wyciągając ludzi z różnych partii. No i tak, najpierw wyciągnął panią Gill-Piątek, która jest przedstawicielką skrajnej lewicy. Teraz wyciągnął pana senatora Burego, Jacka Burego, nie mylić z legendarnym Janem Burym, tym od Złotej Sztaby.
Tym, tak, dokładnie tak.
Pan Jacek Bury dla mnie jest przede wszystkim człowiekiem, który wspólnie z Pawłem Chojeckim, który sam o sobie mówi, że jest pastorem, zakładał taką sektę, Kościół Nowego Przymierza. Ta sekta działa, ma swoje wpływy w internecie, swoją telewizję, której twarzą był przez długi czas Marian Kowalski. Co tam Marian Kowalski z panem Chojeckim pletli o Polsce, o Kościele, o różnych sprawach, no to można sobie odpalić na YouTubie i posłuchać i przy okazji zaoszczędzić na czesaniu, bo włosy się same, prawda, stają dęba, jak się słyszy te niewiarygodne androny, które tam wygadywano. Więc tu z jednej strony pani Gill-Piątek skrajnie lewicowa, tu z drugiej strony pan Bury z takim hakiem, że tak powiem, obciążeniem w życiorysie <clears throat> bardzo dziwnym. Do tego pani Mucha, która no nie bardzo potrafi zdefiniować swoje poglądy w różnych sprawach, więc przynajmniej ma pewnie poglądy podobne do Szymona Hołowni, który też nie wiadomo jakie ma poglądy, ale zapowiadał jakąś siłę centrową. To dwoje z jego parlamentarzystów obecnych pasują do tego jak pięść do nosa. No podobno mają być dalsze transfery i podobno się zamierza Szymon Hołownia dalej rozwijać przez
To może, słuchaj, to może, w, to może, to może jeśli chodzi o transfery,